Szanowni Państwo, w niedzielę spotykamy się przy urnach wyborczych. 17 listopada odbędzie się referendum w sprawie odwołania prezydenta miasta Tomasza Wantuły. Drodzy Państwo, chcieliśmy do Państwa dotrzeć bardzo różnymi środkami przekazu. Mogli Państwo zobaczyć nasze billboardy, plakaty, ulotki. W ostatnich dniach do Państwa domów dotarło także nasze wydawnictwo, Referendalnik, w którym chcieliśmy Państwu uzasadnić nasze zarzuty, które stawiamy prezydentowi Tomaszowi Wantule. Chcielibyśmy sprostować błąd, jaki wkradł się do artykułu zamieszczonego na łamach referendalnika, który polegał na tym, iż podano, że przeciwko prezydentowi Tomaszowi Wantule prowadzone jest dochodzenie. Z pisma, które otrzymaliśmy od prokuratora okręgowego w Opolu, wynika, iż sprawa dotyczy postępowania w sprawie doniesienia przez wojewodę Ryszarda Wilczyńskiego o podejrzeniu popełnienia przestępstwa przez prezydenta miasta Kędzierzyna-Koźla w procesie likwidacji szkół podstawowych. Prokuratura Okręgowa nadzoruje także śledztwo, które prowadzone jest przez Komendę Wojewódzką Policji w Opolu w sprawie zaistniałego przekroczenia uprawnień przez prezydenta miasta Kędzierzyna-Koźle poprzez niezgodne z prawem wykonywanie uchwał Rady Miasta w sprawie wymienionej wcześniej likwidacji szkół. Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym o północy rozpoczynamy ciszę wyborczą. Mamy nadzieję, że będzie to dla Państwa czas na przemyślenia, na zapoznanie się jeszcze raz z treściami referendalnika i mamy nadzieję, że w związku z tym podejmą Państwo słuszną decyzję i w niedzielę przyjdą Państwo do swoich lokali wyborczych, aby oddać głos w sprawie odwołania prezydenta Tomasza Wantuły. Wszystkie informacje dotyczące lokali wyborczych i tego, gdzie Państwo mogą oddać swój głos, znajdą Państwo na naszej stronie referendumkk.pl.